Cześć, witam Was bardzo serdecznie w już czwartym odcinku. Jak pamiętacie, mamy iść na lekcję zielarstwa. No to idziemy.
Well, well, Potter, we meet again. Having a tour of the castle, are we? This is as far as you'll be going. You won't get past me, no matter how hard you try. Oh, boo-hoo! Potter can't get out of the castle. These wizard crackers should make you feel better. They're surprisingly good fun. Here, catch!
Tak, dzięki wielkie. Tak, i no nie pamiętam, jak to się rzuca. Ojej, ojej, ojej. Okej. Trzeba omijać i rzucać w niego. Dobra, kapuję już czym rzucać.
Famous or not, you won't get past me.
Aaaa! Za długo zwlekam. Ha! Oczywiście on ma na dole znowu pasek życia. Och!
Watch it!
Haha. Trzeba unikać. Tam mamy po prawej żabę.
You don't belong with us wizards, Potter. Run along. Ah!
Co? Chciał nas załatwić, nie? No, nie ma tak dobrze.
Curse you, Potter! Next time you won't be so lucky.
Bardzo fajna taka rozgrywka z nim. No, weźmiemy sobie żabę. Mamy z poprzedniego. I no nie wiem. O, przy okazji możemy sprawdzić. A, nie ma nic. Z obrazem pewnie też nie. No, ale to warto pochodzić. No dobrze, sprawdzimy jeszcze z drugiej strony. A nie, tam w ogóle nic nie ma. A kiedyś tam coś chyba będzie. Coś tak mi się kojarzy. No dobrze, wychodzimy z zamku. Okej, dwie ukryte, coś tam. Fajne są te błonia też.
Harry, over here.
O, Hagrid.
Hello, Harry, it's me, Hagrid. Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse waiting for you. Drop round for tea later, after your lessons are done.
No oczywiście, muszę odrobić lekcję, tak, zanim do niego wpadnę. Tak. Pochodzimy, pokażę wam błonia. Tu chyba jest, o tak.
Alohomora!
Sprawdzimy.
No tak. Okej, pokażę wam tam. O, Hagrid tu właśnie chodzi i strzyże krzaczki. Tu gdzieś chyba się idzie. Nie pamiętam gdzie. Za krzakami coś może być czasem. A, tam nawet nie idzie wejść. O, zaraz nas Hagrid zaczepi. Dobrze, nie wchodzimy mu w drogę, jest trochę duży. Okej, o, tam ktoś stoi. To zdaje się Percy? Percy. A.
Off to your lesson, Potter.
Tak, mówi się z dziewczyną, czy jak?
You're not allowed in here, Potter. Get to your lessons.
Tak, tam też coś jest. A tu mi się przypomina już co. Ale to póki tego nie ma, to... O, czy coś na tych drzewach? Coś mi się też kojarzy, jakieś flipendo na drzewach. Ciekawe, nie? Tu jakieś to... No zobaczymy, pójdziemy się przywitać. Kto to?
Go to your lessons, Potter. You don't even know how to play Quidditch.
Ha, zobaczymy. Haha, mądrala. Tak się zastanawiam. To chyba... No, to może kiedyś coś będzie. No dobrze, tam stoi Hermiona. To idziemy już na to zielarstwo, no nie będziemy tacy.
The herbology lesson is just past Professor Sprout's garden.
Tak. Dobrze, że my nie mamy takich ogródków.
I'll wait here for Neville. I think he's got lost again. Go on, Harry. You better get to the lesson.
Okej. Tak. To dosyć takie rozległe ogrody i dosyć niebezpieczne, że tak uczniowie wchodzą. O. Zawsze wszędzie warto chodzić, no. I co, już mi nic nie da? No dobrze, no to idziemy. Właśnie, te ogródki są... No i nas zamknęli. Te ogródki są bardziej niebezpieczne od lekcji z Hagridem późniejszych. Jak dobrze pamiętacie. Co, nic? O, taka fontanna aż się prosi. No i tu będą nasze kochane ślimaczki właśnie, był tam. Żabę nam dali. Tak, trzeba uważać na śluz. A tu trzeba... No, ale...
No tak. Trzeba odkryć wszystkie z dwóch stron. I trzeba uważać na ślimaczki, żeby się drzwi otwarły. A ślimaki w nas uderzają. Tak. I trzeba uważać jeszcze na ten śluz, który zostawiają. Wow. Bo jeśli na niego nadepniemy, to właściwie to samo jakbyśmy uderzyli w ślimaka. Nie jest to zbyt radosne spotkanie. No, ten jeszcze tak jakoś na skos. No, otwieraj się, otwieraj się. I... Dobra. Och, mówię wam. Żeby dojść na lekcję, to trzeba takie ogrody przebyć. W sumie nie potrzebujemy. Tu mogło coś być. Taka odkryta przestrzeń. Żaby nie potrzebujemy. Tak, jeszcze trzeba trafić w drzwi. Tam jest zapis gry, tu nic nie ma. No dobrze, zapiszemy sobie grę. Bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Tak. Słyszycie już te dźwięki? Są dosyć niepokojące. Coś jakby paszcze. Ach, no tak. No dobra, ale one patrzą za nami. Cudownie. No dobrze, trzeba przebiec między nimi. Mówię wam, masakra. Takie lekcje mieć. No tak, a tu nic, to idziemy tutaj, tak. O, tutaj drugi smok. A coś nam chyba da, nie? No i co? Jeszcze raz? Nie. To była zagadka tylko dla wytrwałych i ciekawskich. Dobrze. Z tego, ile się orientuję, tu w rogach nic nie ma. No tak, no tam nie biegniemy. No dobrze, trzeba wrócić do roślinek. W dalszej części chyba na lekcji dowiemy się, co to są za rośliny. I co? Tu nic?
No. Zagapiłam się tak.
Ow!
Au! A, dwa szybkie ruchy, to już wiem czemu. Tutaj, tak? No. Dobrze, zobaczymy w prawo. To chyba wszystko jedno. Tak, mamy kufer. Nie wiem, czy zauważyliście. Początek ścieżki. Tak, sprawdzimy te. No, tak czy inaczej, tutaj jest kolejna ścieżka. Chyba tam nic ciekawego nie będzie. O! Ale dziwne, że nie ma tej muzyczki zawsze. Ha! Mam was. No dobrze. No, fajnie by jakby to już było coś wartościowego, nie? Tyle trzeba było przejść. Nawet smok nie działa. Fajnie takie pomniki smocze, nie? No. Tak, żeby wyjść znowu trzeba alohomory użyć. Ojej, oj. No tędy też chyba nic nam się nie stanie. No. To jest prototyp samozamykanych drzwi. No, polecam. Takie krzaczki. Gdzie myśmy? Chyba tam. Nie, tu. Tam jest żabka, a tam są drzwi, ale pewnie, żeby tam coś otworzyć, trzeba przejść tędy. No, trzeba wybadać. One po raz, dwa. Gaz, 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 gaz. Okej. O. Kamień. Gdzie by przestawić kamień? No. Dobrze, że te płytki są chociaż jakoś oznakowane. No.
No, i co? Aha, i brama nam się otwarła. Tak. A jak pewnie zauważyliście, tu jeszcze po lewej znowu jest ścieżka. Ha! O! No dzięki wielkie. O! No, ale takie coś to już mogli dać kartę. I ja zaraz mnie walnie. Auć! Skomplikowane. No, ale... O, tam. No, to idziemy. Nie można wybrzydzać. Dużo tu tych zakamarków. A, to staniemy z przodu, ale marudzą. Mają wymagania. I co? Koniec? Po 4 fasolki tu przyszłam. Ludzie, no bez jaj. Wracamy się. Co tu jest? I haha, mam cię. O, fajny taki pokoik. A, ta ścieżka tam dokąd prowadzi? A, tu, żeby nie omijać już tam. A ja tam jeszcze... Zapomniałam o tym. Tam spróbuję wejść. Okej. Okay. Walnie mnie zaraz. No, no. Dobra. Tu chyba nic nie ma. Chociaż ta kolumna tak dziwnie tam wyglądała. Dobrze, tam widzę jakiś kufer. Chyba nie będzie żadnych tajnych przejść. Dobrze.
Wow!
Wow! Ci to mają sposoby.
Hey, Harry. Have you collected 25 beans?
Tak, ale pójdziemy najpierw tam zobaczyć. <clears throat> O, i widzę jakąś ścieżkę. O, naokoło cieplarni prowadzi. Przynajmniej wiemy, gdzie się kończy cieplarnia. No, ale żeby tam coś było wartościowego tym razem. O, tutaj musimy dwa smoki w kierunku siebie obrócić. I dostaliśmy kartę. No nareszcie, ile można czekać na jakąś kartę? Gość z książką. Okej, zaraz sprawdzimy, kto to.
Dobra. O, to ten. O, więziony przez Mugoli. Ciekawe, jak się dał złapać. Jak on się nazywał? Cornelius Agrippa. Znam skądś to. Tą nazwę. Znowu trzeba się wracać. Nie ma tam jakiegoś przejścia. Znając życie, nie. No dobrze. Idziemy do Freda i George'a. Dać mu fasolki. Mamy, zdaje się, coś ponad 150. Więc danie im fasolek to no problem.
Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Come on, George. <laughs> We've got work to do.
A lekcji nie macie? Pa. No dobrze, bierzemy kartę. To jakiś piękniś. Sprawdzimy, co zrobił. Czego dokonał. Może jest kimś sławnym i wartościowym. Tak byśmy trzy minęli. No dobrze. Godric Gryffindor. Wow. No dobrze. On tak wyglądał. Rany, ukończ lekcję. Ukończę, spoko.
Welcome, class. I am Professor Sprout. Today we'll learn the Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants. Observe the correct Incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern. Then release the button.
Tak. No to jeśli pamiętacie, tak jak zawsze. O, coś mi się tam zacinało, no ale... No, nawet jest okej. 50 będzie. No, nawet bym zdobyła 20 punktów.
A first-rate Incendio, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor.
Jestem w pierwszej klasie, tak.
Try to go a little bit quicker this time.
Tak, no szybciej nie trzeba. Ale możemy zrobić dokładniej. O, tak, no dobra. Nie popisałam się dokładnością w drugiej części. Ten kształt przypomina, bo ja wiem, cebulę? Mi to zawsze cebulę przypominało.
A first-rate Incendio, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
No tak. Jeszcze raz. Coś mi się zacina.
No dobrze, 80. Byle 80. No jest 80. O, 98 nawet. Dobra.
That is an outstanding Incendio for a first year.
Powtórzyć ten wyczyn trzeba.
15 points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time.
O tak. Dobra, coś mi się znowu zacina. O. Ale mi się zacinało. Nie będzie 95. Nie. No.
Almost, Mr. Potter. I believe more practice is called for.
Jasne, jasne. No, czas na sprawdzian, nie? No, nie można mieć samych wybitnych.
Now it's time for the Incendio challenge. Through the doors, Mr. Potter. I'll watch you from the balcony.
Z balkonu? Żeby być w bezpiecznej odległości. <laughs>
Those are spiky bushes. You may cast Incendio on them, but step back to avoid their needles.
Cofnij się, człowieku, cofnij się, no. I auć, no tak, rzucają kolce. Lepiej być pomiędzy, chociaż nigdy nie wiadomo, gdzie się trafi. Oj, ona z nimi trzymie? Tam jest jeszcze jeden, nie, to wszystko. A tam widzę kufer. Więc przebrniemy się przez te roślinki. Uuu. Au! No przecież byłam daleko. Dobrze. Ale jest muzyczka z gnomów. Strasznie się zacina. Jakieś niespodzianki? O, jedna niespodzianka. No tak, wiedziałam, że nie należy od razu biec do kufra. Kociołka. No, to okej, zapiszemy grę. Teraz nam powie, co to.
This is a typical species of venomous tentacula.
Jadowita tentakula.
Cast Incendio to wilt it.
Tak, zwiędnie.
Good work. Now collect the challenge stars to complete your lesson. Away you go.
Okej, a tam chyba za nimi coś będzie. Auć, przydałaby się jakaś żabka.
A, no jasny kufer. Tak, w tej grze na pewno nie warto się śpieszyć. To się raczej nie opłaca. Lepiej wszystko dokładnie sprawdzić. Pochodzić sobie wszędzie. Stąd dosięgnę? O, dosięgnę. Ale on mnie już nie. Haha. O, do tamtego już nie. Za dużo bym chciała, nie? Niestety. Tylko te drapanie się, wdrapywanie się, o tak. Mnie trochę denerwuje. No, trochę długo mu to wychodzi. O, dosięgnę go tam? No, nawet poszło. Jeszcze drzwi go przyblokowały. Okej. A ta dalej jest zwiędnięta. Mi się wydaje, czy niektóre jednak tylko tak usypiały. No tak, za szafkami zawsze coś musi być. Chociaż tym razem są to szafki z doniczkami. A to było Flipendo, nie Alohomora. Chyba mi się znaki troszkę. O. No i spójrzmy na ładny pokaz magii. Zejdziemy tam. Schody nam podstawili. Tajna komnata, no jasne, że wchodzimy. Na dole jest ładnie. Mam biurko profesor Sprout, których pilnują mali przyjaciele. A to chyba tylko jej przyjaciele. O, karta! Na kamieniu, ładnie. Kto to? Nie mówcie, że to Salazar. A nie, chyba nie. Nie wyglądał. Dobra, kto to? Fantastyczne zwierzęta, jak je znaleźć. Mam to w swojej biblioteczce. Mam, a i owszem. O, ona to chyba ma, ale ładnie tu ma, no. Z tego co pamiętam, tu nic już więcej nie było. No, to idziemy. Nawet tam za tym drzewem nic nie widać. Okej, otworzymy sobie. I idziemy. O, tu ktoś jest.
Those vines are attacking that poor tree.
That looks like a doxy. Ouch!
Lafirynda. <laughs> A my ją oczywiście flipendo i tajemniczo znika. Dobrze, rozprawimy się z tymi
Those vines look dangerous. I better not step on them.
Tak, będziemy się trzymać z daleka, bo wygląda niebezpiecznie. Ale pomożemy drzewku. Może one nam też coś da. A, widzicie? Widzicie? No, tyle, że zaczniemy może tutaj od żabki. Tak, przyda nam się energia nowa. Dobrze, teraz trzeba poskakać. O, a tam jest gwiazdka. Złap się. No, huh. O, jeszcze tam po 3 fasolki. Tak daleko skaczę po tylko 3 fasolki. Ja nie mogę. Jestem biedna. Yeah. No i dostałam. O! Tak, to pewnie te po drugiej stronie też dają fasolki. Drzewa, które dają fasolki. Może na ogródku też takie mam. Kto wie? Raz, dwa. Dobrze, idziemy dalej. O, lafiryndy. Super. A ja nic nie widzę. Ale trafiłam ją. Fartownie. No, kłaniają się przed nami. Czy tu jeszcze jakaś będzie? O nie. No, ale to jest ładnie. No tak, to jest bardzo fajny obszar. Ale to już może go zrobimy w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, na razie.